Piotr Mróz został zwycięzcą dwunastej edycji Tańca z Gwiazdami, jego przemowę na koniec show przerwała Paulina Sykut. Dlaczego? W poniedziałek dwudziestego piątego października zakończyła się dwunasta edycja Tańca z Gwiazdami. Zwycięzcą okazał się Piotr Mróz, który kryształową kulę wytańczył w duecie z Hanną Żudziewicz. Z pewnością zaskoczeni są bukmacherzy, którzy tuż przed pierwszą odsłoną widowiska typowali aktora do odpadnięcia. Tymczasem z odcinka na odcinek Piotr się rozwijał i szedł jak burza. Ambitny i pracowity aktor zasłużył sobie na uznanie widzów i jurorów, na których jednak do końca nieco narzekał, że faworyzują innych uczestników rywalizacji. Kiedy już wiedział, że jest w finale, mówił naszej reporterce. Bardzo się z tego cieszymy. Jesteśmy wdzięczni naszym widzom, bo to dzięki nim jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i mamy nadzieję, że w finale nie zawiedziemy. To jest bardzo przykre, że pewnych ludzi się faworyzuje, a pewnych spycha się na margines. Ale jak widać widz widzi, ogląda i sam ocenia. Piotr przez całą edycję czuł się lekceważony. Dla was wszystkich to ja jestem człowiekiem, który przyszedł z jakiegoś paradokumentu. Jak w ogóle mogę się nazywać aktorem? Wszyscy mnie lekceważyli. Dzisiaj dzięki ciężkiej pracy jestem tu, gdzie jestem. Pomimo tego, co wszyscy piszą, jednak po drugiej stronie siedzi widz, i on ocenia, czy ktoś jest prawdziwy czy nieprawdziwy. Z tego bardzo się cieszę, że widzowie nam zaufali. Ostatecznie okazało się, że widzowie docenili pracę aktora. I to on triumfował w poniedziałkowy wieczór. Kiedy już Krzysztof Ibisz ogłosił zwycięstwo Mroza i Żudziewicz, którzy wygrali w głosowaniu widzów, tradycyjnie triumfator zabrał głos. Aktor pomny tego, że przed finałem wielokrotnie narzekał między innymi na stronniczość jury, powiedział: chciałbym powiedzieć, że absolutnie w Tańcu z Gwiazdami nigdy nie spotkała mnie żadna krzywda. Od samego początku. Zaczął Piotr Mróz. Paulina Sykut szybko weszła mu w słowo. No szkoda bardzo, Piotrek, zażartowała.
On na to odparł nie, naprawdę, naprawdę, mówił aktor. Aktor z uśmiechem wybrnął z sytuacji, usprawiedliwiając się, że jest cały rozemocjonowany. Pamiętam, jak mi napisałaś, że to będzie przygoda. To co mówię może jest troszeczkę chaotyczne, bo jestem cały w emocjach, ale cieszę się, że mogłem tu być. Potwierdzam, to była przygoda życia. Dziękujemy drodzy widzowie, podsumował. Na koniec entuzjastycznie dodał mamy to. Mróz był wzruszony tym, co się działo na parkiecie i nie ukrywał tego. Łzy pojawiły się także w oczach partnerki aktora, która kibicowała mu na widowni.